Siemanko, w tym filmie zacznę trochę po prawniczemu, czyli nastraszę Cię, możesz dostać 40 tysięcy kary od inspektora handlowego wojewódzkiego, który stwierdzi, że w ciągu 12 miesięcy ostatnich 3 razy nie dostosowałeś sklepu do dyrektywy Omnibus, która obowiązuje w Polsce od 1 stycznia 2023 roku. Już jesteś nastraszona? Mam Twoją uwagę, a Ty jesteś nastraszony też? To jedziemy. Powiem Ci szczerze, nagrałem już raz ten tutorial, ale wyszło tyle CSS-a, że pomyślałem, że się zagubisz. Dlatego na dole już Ci mówię teraz. Masz spis treści, jeśli coś robię w CSS-ie, to na końcu, a na początku mówię o Omnibusie, czyli dyrektywie od Unii Europejskiej, która wymusza na Tobie zmiany od 1 stycznia 2023 roku. W Twoim WooCommerce musi się zmienić wiele, między innymi to, że jeśli robisz promocję, podajesz z ostatnich 30 dni najniższą cenę. I to możesz zrobić za pomocą płatnych wtyczek, ale też jest jedna darmowa. Jeśli chodzi o wtyczkę, no to ona wygląda i nazywa się Omnibus, czyli klikamy sobie kokpit, wtyczki, dodaj nową. I jeśli wpiszesz Omnibus, to pokaże Ci się wtyczka Omnibus. Wtyczka dodaje zgodność z unijną dyrektywą Omnibus. Marcin Pietrzak. Marcin Pietrzak to jest gość, który zrobił m.in. wtyczkę Sierotki i który bardzo się udziela w WordPressowym świecie od wielu, wielu lat. No i ma w ogóle przeogromną wiedzę. To taka ciekawostka o twórcy tej wtyczki. No i tutaj po prostu włączamy. No i w naszych produktach pojawi się dodatkowe okienko, więc ja sobie kliknę na wszystkie produkty, bo w ogóle jesteśmy na platformie kursowej, którą możesz kupić albo całą, albo samą licencję TutorLMS Pro, albo licencję z wdrożeniem, ale to masz link w sklepie i możesz do mnie napisać po prostu, jeśli masz jakieś pytania. No i jeśli masz tę wtyczkę, to pojawi Ci się to wszędzie pod całą Twoją ceną w WooCommerce. Muszę z Marcinem zagadać, czy będzie rozwijał tę wtyczkę, że można to gdzieś wyłączyć. Póki co można to wyłączać CSS-em i właśnie o tym mówię, że Ci pokażę to za chwilę. Ale mamy tutaj 7 kroków do bezpiecznego WordPressa produkt, który nie był edytowany. No i chodzi o to, że to kosztuje teraz 77 zł i tutaj się nic nie dzieje. No i teraz wpisuję cenę, a inną po prostu 67. Klikam. Albo właśnie nie. Zrobię 77, nic nie zmienię i pokażę Ci, jak ta wtyczka działa. Tutaj dodam inny plik.
OK, tu jest plik do kupienia JPG, PNG. <laughs> No i teraz jak kliknę aktualizuj, to i tak już mam to pokazane, czyli ile wynosiła cena z ostatnich 30 dni, 77 zł, pomimo że nie robiłem promocji, czyli wtyczka działa tak na razie, że jeśli coś zrobimy, czyli jeśli zaktualizujemy coś na produkcie, to nam się pokazuje, pomimo że nie robiliśmy promocji, bo jeśli nie robisz promocji, to nie musisz tego pokazywać, jaka była najniższa cena, ale tutaj już nam się to pokazuje, cena 77 zł 2 stycznia, więc ja zrobię teraz 67 zł. Klikam aktualizuj, no i mam 67 zł i najniższa cena 67, czyli teraz jak zrobię 77, to jak się domyślasz, tu będzie 67, więc żeby nie przedłużać, albo zrobię, przedłużę, a co, będzie dłuższy tutorial o to, że zrobię 77 i zobaczę, że jest 67. Głównie chodzi o to, że ta wtyczka działa też z platformami kursowymi i tutaj jest troszkę CSS-a do dostosowania i właśnie jak robiłem poprzedni tutorial, to mi dłużej wyszło dostosowywanie tego w CSS-ie niż omawianie tej wtyczki, więc stąd nagrywam ten tutorial jeszcze raz. No i teraz zrobię 77 i no mamy po prostu to dostosowane. OK. No i mamy 67. Ten font jest wielkości fontu na całej stronie, a być może chcielibyśmy, żeby był trochę mniejszy. No i tutaj zaczyna się szkolenie CSS, bo dostosuję to tutaj i pokażę, jak to działa też na platformie kursowej. I przypominam, że, albo może nie przypominam, bo tego nie mówiłem w drugim tutorialu, że masz spis treści w opisie, a nie mówiłem. Ok, i teraz chcemy, żeby tylko w tym produkcie, albo nie, tylko w każdym produkcie, <laughs> tylko w każdym produkcie, tu był mniejszy font. Więc jak zmniejszę font teraz, font size 14 zrobię pikseli, ok, to on będzie wszędzie, gdzie tylko się pojawi mniejszy. A być może ja tak nie chcę, chcę, żeby tylko w produktach był mniejszy, więc szukam sobie klasy, która odpowiada za to, że to widać w produktach. No i mam single product. No i to jest ok, bo to będzie działało. Dobra, teraz mi to uciekło, więc jeszcze raz zbadaj. No i teraz, a tutaj musimy zbadać, tak? Nie, czekaj, coś namieszało się. Wróćmy do omnibusa. Jesteśmy w omnibusie. Jest 14 pikseli i tu będziemy chcieli dopisać to, ale to oczywiście działa tylko w naszej przeglądarce. Kurczę, dobrze, napiszemy z palca, a nie będziemy skopiować. Czyli napiszemy klasę single product.
Spacja, kropka. No i teraz chcemy to dodać do naszego CSS-a i możesz to zrobić w dostosuj, a ja zawsze używam i polecam wtyczkę Simple CSS, która nie obciąża naszej strony, a troszkę ułatwia pracę w CSS-ie. Więc jeśli sobie wpiszesz wtyczki Simple CSS, to potem, tak jak ja w kokpicie masz wygląd Simple CSS. No i tutaj ja sobie wpisuję CSS. Są różne kolorki, to jest szerokie, ja lubię tę wtyczkę. No i teraz działa to tak, że właśnie tutaj widać w produkcie, że jest font 14 i przechodzimy właśnie do szkoleń, bo to działa też w TutorLMS. No i tutaj mamy kurs WooCommerce. No i tutaj mamy ten duży font i nie pokazuje się to najszczęśliwiej. I teraz jak z tego wybrnąć? Klikamy zbadaj. No i w ogóle jeśli znamy CSS-a, na moim kanale masz cały film o CSS-ie, jak to robię, a na moim kursie dużo robimy za pomocą CSS-a też, to mamy dużo mniej ograniczeń. Jak to ostatnio mój kursant Dawid powiedział, pozdrawiam, to jak odkrył CSS-a, to zobaczył, ile może rzeczy robić. Ja miałem to samo, jak robiłem strony i zobaczyłem, że za pomocą CSS-a mogę tyle zmieniać, to poczułem taką wolność w tworzeniu, że polecam Ci to uczucie po prostu. Dobra. I o co tutaj chodzi? Musimy znaleźć klasę, która pomoże nam poprzesuwać tutaj te wspaniałe, wspaniałe rzeczy nam. I ja tę klasę znalazłem, bo jest to ta klasa, tylko musimy wiedzieć, co tutaj teraz wpisać, nie? Więc my wpiszemy sobie display inline, kurczę, ok, na importancie, żeby to na pewno zadziałało. No i font size, tutaj znowu 14 pikseli, też na importancie. No i całkiem zgrabnie to teraz wygląda. Oczywiście to działa tak, że jeśli jest jakaś zmiana w produkcie, tutaj nie było zmiany ceny ani najniższej ceny, to ta wtyczka pokazuje po prostu tę regułkę. Natomiast jeśli nie chcesz, żeby pokazywała tej regułki na konkretnym produkcie, to wpisujesz sobie display none i o, za dużo, dobra, to iWorks. Dobra, namieszałem teraz. Cofnij, Karol, wróć. Za chwilę Ci pokażę, jak to zniknąć. No i teraz mam tutaj to. Kopiuję sobie całe. Ctrl C. No i ja mam już tutaj, bo robiłem, tak jak Ci mówiłem, tutorial o CSS-ie. A, no i tu jeszcze jednej ważnej rzeczy nie pokazałem, czyli single courses musimy zaznaczyć z tego względu, że chcemy, żeby to tylko obowiązywało na stronie single courses. Czyli do góry sobie jedziemy i sprawdzamy, jaka klasa odpowiada za wygląd tej akurat konkretnej podstrony. Może to być klasa single courses, czyli wszędzie, gdzie jest pojedynczy kurs pokazany. Natomiast może to też być post ID, czyli dany konkretny post. Czyli na przykład właśnie ten, który ma numer 337. Skąd to wiem? Stąd, że kliknę sobie edytuj kurs i tutaj mam post 337 i to dotyczy tej jednej strony tylko, nie? Można też właśnie, jak jestem już tutaj przy edycji kursu, edytuj kurs, jeśli mamy wtyczkę Simple CSS, to można zmienić tylko to w ogóle na tej jednej podstronie i tutaj wpisać regułkę bez tego na początku, tylko tutaj wpiszemy sobie, o, no zróbmy to na przykładzie najlepiej, nie? iWorks Omnibus, a display none, to teraz nie będzie w ogóle. O, no to zróbmy na przykładzie takim, że to będzie tutaj wykasowane, bo to jest główny CSS, a to będzie tylko tutaj. Hop. OK. I teraz mam tę klasę. No i zobacz kurs. No i nie ma dyrektywy, a zobaczmy inny kurs, czy jest dyrektywa omnibus, w sensie ta dopiska. No bo tutaj uznałem, że nie robiłem promocji, to nie muszę tego robić. I szkolenia, kurs WordPress, tu nie byliśmy. Tu do tego kursu dołączyłem, więc nie widzę ceny. Co mogę w tej sytuacji zrobić? Na przykład zalogować się z incognito, więc nie zalogować się, tylko wejść. OK, Ctrl V. No i tutaj tę cenę widać, no bo nie wiem, bo robiliśmy na przykład promocję i nie dopisaliśmy do tej konkretnej podstrony CSS-a, tak? Więc znowu na przykładzie zróbmy to od razu. Edytuj kurs. I tutaj zrobimy cenę 197, zapiszemy i potem zrobimy 247. I taka ciekawostka w ogóle a propos Omnibusa, jeżeli, nie, 227, kurczę. Jeżeli coś kosztuje u Ciebie 200 zł i robisz promocję 1 stycznia i kosztuje 100 zł, a potem robisz promocję 15 z tych 200 z powrotem, bo z 200 kosztowało na 150, to nie możesz powiedzieć, że coś jest w mega promocji, no bo i tak będzie cena tej poprzedniej promocji, no i trochę lipa jest, nie? Wtedy, więc trzeba pomyśleć po prostu, jak robimy promocję, to tak przy okazji. Tryb prywatny, kurs WordPress, ok. Dobra, odświeżam, bo nie wiem, kiedy tu byłem.
No i mam najniższą cenę 197 i na innym kursie nie będę tego miał, tak? Więc kliknę sobie szkolenia, tu jestem incognito wszędzie, więc tutaj to nie działa, więc CSS działa dla mnie prawidłowo i nie muszę szukać ustawień wtyczki dzięki temu, bo wszystko się ładnie wyświetla w TutorLMS, więc jesteśmy szczęśliwi, że udało się tę część dyrektywy wdrożyć. Jeżeli interesuje Cię WooCommerce, to zapisz się koniecznie do newslettera poniżej, bo będę wysyłał tam ciekawe rzeczy w najbliższym czasie i przede wszystkim robię kurs WooCommerce i ci, którzy tam będą, mają najniższą cenę na samym początku, więc myślę, że warto. No a tak to subskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym. Jeśli nie ma łapki w górę od Ciebie, to łapeczkę dajemy i widzimy się w kolejnym filmie. Elo, elo.